Witam Was serdecznie, tutaj Ewelina Frihauf z tej strony. Znajduję się na południu Chile w Parku Narodowym Villarrica. Tutaj za mną jest aktywny wulkan. Tych wulkanów jest dosyć dużo w Chile, bo 10% wulkanów z całego świata znajduje się właśnie w Chile. Więc polecam Wam tutaj przyjechać, szczególnie o tej porze roku, bo teraz się zaczęło w Chile lato. Tutaj jest korytarz, z którym na pewno spływa woda. No i lawa przy okazji, jak wybuchnie taki wulkan. Można się wspiąć na wulkan z przewodnikiem, ze specjalnym sprzętem, więc jest to możliwe. Ale dzisiaj chciałam trochę Wam poopowiadać, co ma wulkan do tej <laughs> sytuacji, jaka teraz jest na świecie. Dla mnie to my jesteśmy, słuchajcie, takim wulkanem, który na razie śpi. U, mucha, widzicie, jakie fajne pszczoły i kwiatki tutaj są, takie żółte, pachnące. Także my jesteśmy jak uśpiony wulkan i gady na razie wyprawiają różne dziwne rzeczy na świecie. Ostatnio poprzepychali w Stanach Zjednoczonych dużo różnych dziwnych ustaw, gdzie pieniądze mają iść na rzeczy, które naprawdę szczęka opada. Jakieś drogi pod tytułem Droga Obamy za 3 miliony dolarów, jakieś badania pomidorów, ile cukru zabierają w sobie. No już takie rzeczy gady wymyślają, że słuchajcie, <laughs> ludzie naprawdę otwierają oczy. No i wiadomo, tak jak wiecie, ostatnio gady przez wiele, wiele lat robiły wszystko, żeby nas zniewolić, łącznie z internetem na przykład, a to się obróciło przeciwko nim, bo jak nastała ta akcja świrusowa 2 lata temu, no to tak naprawdę internet wiele ludzi połączył. Mogli się spotykać ze sobą online, porozmawiać, wymienić się poglądami. I to już nie pasowało tej drugiej stronie. Zorientowali się, że jednak no, nie wszystko idzie zgodnie tak, jakby oni chcieli i ludzie się obudzili, dalej się budzą.
No i to jest bardzo dobre, słuchajcie, że coraz więcej nas dołącza do tego ruchu, ale wiele z Was się denerwuje i się pyta, kiedy to się wszystko skończy, więc uważam, że jest tymczasowy pesymizm, długotrwały optymizm, bo tak naprawdę w głębi serca każdy z nas wie, że na koniec wygramy. Nie będzie to łatwe, ale jest dużo sprzątania, słuchajcie, jak się tak zastanowimy na przykładzie Stanów Zjednoczonych, że w sądownictwie jest jedna wielka porażka, w innych dziedzinach też. To już nie mówimy o FBI, CIA i wielu innych rządowych organizacjach, ale weźmy sobie na przykład sądy. Jeżeli sądy nie działają tak jak trzeba, jeżeli jest kumoterstwo i rączka rączkę myje, no to wiadomo, że zanim będzie dobrze, to trzeba to posprzątać, bo inaczej nie ma prawa. Prawo tak naprawdę nie istnieje, bo się zbiera grupka kolegów, koleżanek, piją sobie drinki albo może sobie grają w golfa albo w coś jeszcze innego i ustalają, jaki ma być werdykt. To jest też nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale w Polsce, bo jedna ze znajomych miała sprawę sądową, ojciec jej odszedł i ona ma siostrę przyrodnią. No i ta siostra przyrodnia miała na tyle różnych fajnych wejść, że tu i ówdzie dała co tam trzeba, posmarowała tak jak trzeba, no i się okazuje, że cały spadek idzie na jedną siostrę, druga zostaje po prostu na lodzie. I czy to jest normalne? No nie jest. Ludzie się denerwują. Wiele różnych takich przykładów mogę tutaj podać. Nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale właśnie w Polsce. I trzeba po prostu krok po kroku zacząć robić, słuchajcie, sprzątanie. Na każdym szczeblu i w sądownictwie, i w policji, i w różnego rodzaju korporacjach, bo jeżeli będzie takie kumoterstwo, to daleko nie zajedziemy. Będzie nam się wydawało, że już wszystko gra, a jednak nie. Dlatego trzeba to, słuchajcie, robić tak jak chyba projekt Veritas, zabawić się właśnie w takiego agenta FBI albo policjanta z tej dobrej strony. No i po prostu, jeżeli takie grupy ludzi się zbiorą, na przykład grupa, która się zajmie jednym sektorem i faktycznie to obnaży, że tam nie działa to wszystko tak, jak powinno działać, a notabene to jest wszystko, słuchajcie, z naszych pieniędzy, które co roku płacimy.
I te pieniądze idą po prostu w większości w błoto, w większości idą na ludzi, którzy między sobą sobie rozdają te karty i na ich rodziny, gdzie to wszystko powinno być dla dobra całości, dla dobra świata. Tak jak tutaj są parki narodowe i jak jestem w tych parkach co roku w różnych częściach świata, to <laughs> wyobrażam sobie, że te pieniądze idą właśnie na przykład na przyrodę, na zabezpieczenie tej przyrody na przyszłe pokolenia, a nie po prostu kolega, koledze i mała grupka ludzi kasuje ogromne pieniądze, żyje sobie ponad stan, nie wie już, co ma wyprawiać, dlatego im takie głupie pomysły przychodzą. No bo skoro mają już wszystko, skoro mają poplecznictwo wszędzie i nikt im nic nie zrobi, no to musi się to skończyć. Ale mam bardzo dobrą wiadomość dla Was. Jestem w Chile tu już od tygodnia. No i w Chile jest jeden z największych pokazów sztucznych ogni na świecie, gdzie zjeżdżają, przylatują ludzie z całego świata, żeby te sztuczne ognie zobaczyć. Ponoć impreza jest superowa, 16 tysięcy sztucznych ogni, które puszcza rząd ze statków. No i co się okazało w tym roku? Pytam się jednego faceta, który sprzedawał różnego rodzaju takie ręcznie robione rzeczy, notabene to też od niego kupiłam. No i mówię, no i gdzie te sztuczne ognie, kiedy to się zaczyna, jak to wygląda? On mówi, słuchaj, sztuczne ognie w tym roku są odwołane, bo rząd się przestraszył ludzi. Po prostu coś jest na rzeczy, że ludzie na całym świecie się budzą, jak ten wulkan z tyłu za mną i po prostu mówią, nie, my nie damy się i będziemy tutaj walczyć o swoje dobra, o swoje rodziny, nie może tak być. No i słuchajcie, 2 dni przed taką ogromną imprezą, gdzie ludzie pokupowali bilety samolotowe, żeby przylecieć chyba tylko i wyłącznie na tą imprezę, bo później się okazało, że większość tych ludzi skasowała bilety, hotele, czyli zależało im tylko na sztucznych ogniach, a nie na pięknej przyrodzie Chile. No to impreza została odwołana, jak ten facet mi powiedział, ze względu właśnie na różne rządowe jakieś tam rzeczy. No i rząd się boi ludzi, boi się ludzi, że w końcu ludzie wezmą sprawy w swoje ręce i między fajerwerkami zrobią im takie fajerwerki, jakich nigdy dotąd nie widzieli w swoim życiu. Więc 2 dni przed taką ogromną <laughs> imprezą odwołali te fajerwerki. Ja się cieszę, bo to mi pokazuje, słuchajcie, jaką my mamy ogromną siłę i jak oni tak naprawdę nas się boją, a my sobie myślimy, że my nie damy rady. Damy radę, słuchajcie. Krok po kroku trzeba oczyszczać to wszystko. Wiadomo, że to zajmie długo, długo czasu, szczególnie w małych miejscowościach, w małych miasteczkach, gdzie koleżanka koleżance czy siostra siostrze załatwia pracę i robią różnego rodzaju szwindle. Tego nie może być. My musimy myśleć, że planeta jest dla wszystkich. Matka Ziemia jest dla wszystkich. My musimy po sobie tutaj coś zostawić, co będzie dobrą, świetlistą przyszłością dla pokoleń, a nie żeby zdewastować tą naszą Matkę Ziemię i zostawić po sobie po prostu śmietnik. My do tego nie dopuścimy. I ta mała grupka ludzi, która wydaje im się, że mają taki ogromny power nad nami, no to wcześniej czy później będzie to samo co w Chile. Niby tam ktoś pisał w komentarzach, co ma Chile do Polski, co ma Chile do świata. To jest wszędzie to samo, słuchajcie, czy to jest Chile, czy to jest Polska, czy to są Stany Zjednoczone. Wszędzie jest to samo, tylko innym językiem władamy, a tak naprawdę ludzie się zmagają z podobnymi problemami, z podobnymi tutaj jajami, z tym dziadostwem. Tak jak Mapuche, to jest rdzenna ludność tego terenu, na którym właśnie jestem i mam zaszczyt chodzić po lawie <laughs> zastygniętej, która cały czas stara się, żeby odzyskać swoje ziemię, które zabrał im rząd w Chile. To samo jest w innych krajach. Ale ja wierzę, że my jesteśmy jak ten wulkan tutaj Villarrica, który żyje w środku. Ta lawa istnieje, można wejść tam, zrobić sobie zdjęcia z lawą. I w pewnym momencie, jak już będzie tego za dużo, a tak jak widzicie, zbiera się i zbiera, to jak ta lawa buchnie, to po prostu przejdzie tutaj przez ten korytarz, przez cały ten teren i w sekundy rozbroi wszystko. I dla mnie my jesteśmy tą lawą. W pewnym momencie będzie przegięcie, będzie przelanie tego wszystkiego i wygramy, i to bardzo szybko, szybciej niż nam się wszystkim wydaje. Także zbieramy się, słuchajcie, w siłę, nie poddajemy się, mamy oczy i uszy szeroko otwarte. Trzeba też się zastanowić nad zrobieniem takich grup, które będą po prostu się specjalizowały w łapaniu takich dziadów i gadów i w taki sposób oczyścimy teren. Jak nie, to lawa wybuchnie i się bardzo szybko wszystko oczyści. Także pozdrawiam Was serdecznie z Chile.
Na pewno będę Wam nadawać tutaj, co słychać, jaka jest sytuacja też w porównaniu ze Stanami Zjednoczonymi, z Polską, bo wszędzie, słuchajcie, <laughs> jest podobnie, mimo że niektórym się wydaje, że to jest inny kraj, to jest coś z innej beczki. Tu jest takie przekręty są w Chile, z tego co słyszałam, rozmawiam z ludźmi. No i w Stanach też, zobaczcie, te same, już nie powiem co, twarze, nie obrażając już nikogo, bo bym mogła to nazwać po imieniu. Dalej przez 40, 30 lat siedzą na jednym stołku. Także <laughs> jeżeli mamy te same, słuchajcie, kukiełki, które operują tutaj tym wszystkim, no to jakich efektów, jakich rezultatów możemy się spodziewać? Niektóre kukiełki to chyba muszą odejść z wiekiem, bo widać, że robią wszystko, żeby się trzymać swojego krzesła. Ale to ten czas nadchodzi, czas nasz nadchodzi i nie pozwolimy sobie odebrać naszych pięknych terenów na świecie. To wszystko jest nasze. Także pozdrawiam serdecznie, pokażę Wam jeszcze tutaj dookoła wulkan, lawa, tereny. Także trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Do zobaczenia, słuchajcie, za kilka dni. Sprawdzę wiadomości, zobaczę, co tam się dzieje i będę Wam dawać znać. Ciao, pa!